No hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Nie ma jak kupuję sobie coś, kobieta od razu staje się wesoła, wszystko przechodzi. Zamówiłam stoły ze stolarni, zobaczcie, jak pięknie przyszły. Patrzcie, jak fajne, tylko że to mi się nie podoba i to zaczęłam zdrapywać, słuchajcie, będę robić po mojemu. Więc Wam pokażę. Są dwa, dałam bodajże stówę za jeden i dostawa stówę to 300 dałam za takie stoły, zobaczcie, szkolne, wygląda jak szkolne, nie? Ale bardzo mi się takie podobają, także zamówiłam jeden. I zobaczcie, dwa. Tu jest drugi, poczekajcie, już Wam pokazuję, zakręcona. Tu. Teraz tak, jeszcze dywan ma przyjechać, bodajże muszę poczekać. I zobaczcie, takie fajne łoto krzesełka. Krzesełka, ojejku, tak, akurat to bardzo się prezentują. Mamy 6 i jeszcze bodajże 6 muszę zamówić. To już będzie gigantyka, zobaczcie. Krzesełka z Jeska, jeszcze wiadomo, parę takich tych serweteczek, obrusiki, coś takiego. No wiadomo, jak to kobieta, nie? Jak chce zaszaleje, to zaszaleje. Wnętrze musi być ładne, przytulne i w ogóle. O, mam nadzieję, że guza nie będę miała z tyłu, bo się, kurde, poślizgnęła mi noga trochę. <laughs> Ale może nie. No i co, kochani, dobra, ja czekam na kolejne. Stoły są na razie ok. Jeżeli wytestuję, będą dobre, polecę Wam markę produktu, wszystko, firmę, wsio, kto robił, kto co jak. Także co, kochani, pa pa, Zakręcona czeka dalej na towar, na dostawę fajnych rzeczy.